Siemaneczko, z tej strony Dawid Bogaty i dzisiaj nagram sobie takiego małego urbexa. Bardzo mini urbexa, ponieważ on, pomieszczenie jest bardzo małe i naprawdę niedługo nam to zajmie. Co mogę powiedzieć? No, statystycznie można powiedzieć, że to chyba była piwnica, bo na to pasuje. Jak się patrzy na to z góry, to jest taki mini labirynt, ale się tak nie wydaje. Jeszcze to jest przejście, ładnie tutaj. Niebo czyste. Dobra. Yy, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Yy, każda łapka jest motywacją do nagrywania. Tak. Yy, wiecie co? Może nam to trochę zajmie, bo to jest jeszcze gdzieś tam dalej. Dalej trzeba tam pójść. W ogóle latarkę mam włączoną. Ech. To trochę będzie do przejścia tam. No ale myślę, że to aż tyle nie zajmie. Dobra, widzimy się już na miejscu. Trzymajcie się, cześć. Okej. Jesteśmy już obok labiryntu. Są takie kraty. Budynek raczej się już trochę kruszy. Dlaczego, dlatego trzeba go tutaj trochę wyeksplorować. E, same gruzy tutaj widać. No niestety, same gruzy, ale już widać yy, trochę strasznych niektórych tutaj rzeczy. Widać, że po ścianach piszą. Tutaj jakaś deska połamana. No, w każdym razie będzie to dzisiaj trochę wyeksplorować, a tam w ogóle jakieś szczątki kamieni. Ale jak już mówiłem, to będzie krótki wstępik do nagrania naszego urbexu. Mamy płot i pachołki. Wejście, no może jest trochę i trudne, bo muszę się przecisnąć przez małe okienko, mniej więcej chyba takiej wielkości i nawet trochę mniejszej. Czekajcie, bo to za bardzo nie widać. Takiej wielkości może nawet i. Latarka odpalona, w razie czego. Odpalona, okej.
Yy, co można powiedzieć o tym miejscu? No wygląda jak piwnica. Piwnica, która nie została dokończona. Yy, tu jest nasze wejście drogie. A tak to wygląda z góry. Normalnie labirynt. Taki, można powiedzieć taki mini labirynt. Dobra. Ja was nie będę musiał, niestety będę musiał was tutaj tak przewrócić na trochę. Ale zaraz was odbiorę. O, chwileczkę, dobrze? Ja tylko to na szybko przejdę tutaj. Już was biorę. Moi drodzy widzowie, nie zostawiłbym was tam. Dobra, jesteśmy już wewnątrz. Trochę to pobolało, trochę bo musiałem się wcisnąć przez to małe okienko tutaj. Jak mówiłem, no, chociaż nawet i nawet robi to wrażenie i przypomina mini labiryncik. Jeszcze raz przypominam o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu. O, tutaj mamy jakieś napisy Wojtas. A, aha, dobrze. To nieważne. Tu kolejne napisy na ścianie. Nie wiem, spróbuję przeczytać, ale wątpię, że cokolwiek z tego mi co wyjdzie. Okieb. Okieb. Nie wiem, co to może znaczyć, ale pełno tutaj trawy zarośnięte, nawet drzewo tu rośnie już. Takie tutaj wyhodowane. W ogóle tu mamy stromą górkę. Tutaj też już zaczyna rosnąć. No, w każdym pomieszczeniu już zaczyna zarastać się do niektórych możliwości. Tu mamy jakieś belki na zamknięcie. Ech, tutaj kolejne napisy. Tu mamy jakieś przejście kolejne do pomieszczenia mini. Tutaj kolejny pokoik mini i z dużą babeczką ugryzioną. Ciekawe, czy smakowała. I nie zapomnijcie napisać w komentarzu, czy wam się to podobało i czy mam dalej takie coś nagrywać. Yy, tu mam jakąś dziurę na ten. Ciekawe. Yy, dobrze, że w tym momencie mam odpaloną latarkę, bo tak w nagrywaniu mi się włącza. Nie wiem, dlaczego były te dziury, jakby ktoś chciał tutaj podawać jedzenie komuś albo coś. Tu widać, że ściany już pękają. O, Tu kolejne napisy i doszliśmy do tej części gruzów, co mogło być dachem lub cokolwiek to mogło być. Przypomina mi najbardziej jedynie co dach. Yy, tutaj mam jakąś okrągłą, nie wiem, taki półłuczek. Tu mamy okienka, które mnie interesują, po co były. No, mnie to bardziej przypomina piwnicę. Tu mamy w razie czego awaryjne wyjście. Tu mamy jakieś rączki, co mnie dziwnie dziwią, jakby tu były jakieś rury albo coś. Tu mamy deskę, coś przyklewnowane. Tam kolejna dziura, która myślę, nie wiem po co była i na, lepiej, żebym nie wiedział, do czego była. Staniemy sobie w tym kamieniu, tak. No, ma trochę to sobie grozy, że tak można powiedzieć. O, tu już od auta. O, widać, że ktoś już na tym siedział i połamał. Ojejciu, przepraszam. Ja was tak tutaj zasłaniam, żeby to sprawdzić. Nie pasuje. Tu mam jakieś kolejne napisy. K S G, K S G, G L L, zaraz G E L A, G L A. To mamy Górnik Zabrze. No ciekawe, naprawdę ciekawe miejsce. Tutaj kolejna niepotrzebna dziura i tam następnie kolejna dziura i chyba tam jest kolejna dziura. Tu mamy za nami kolejną i tutaj znowu jakby były jakieś belki, bo są takie tutaj dziury. Na wszystkich ścianach coś jest popisane, G K S i takie tam. Tutaj też mam jakieś fajne, o, to jest też ładne. A tu to mieliśmy jakąś dziurę masakryczną. Widzowie, sprawdźcie, co tam się dzieje. Nic. <laughs> Żartuję, bym was tak nie wystawił. Tu mamy jakby... No, napiszcie w komentarzu, co wam to bardziej przypomina. Czy więzienie, przez te kraty tam u góry. Yy, w tamtym miejscu są kraty. Tu i tu między tymi pałkami jest krata. I mojemu bratu wydaje się, że to było więzienie tutaj, ale dla mnie niezbyt, za małe. Yy, tu mamy kolejne pomieszczenie. I tu jest ostatnie chyba pom- nie, nie, nie. Jeszcze tu było pomieszczenie. I co mnie bardzo dziwi, jest jeszcze takie coś jak ten, tutaj ta dziura.
A, sieć pająka. To widać, że telefon no umie zauważyć naprawdę tą sieć. No, oj, przepraszam, tu mamy jakieś przejście. No. No i to chyba byłoby na tyle. Ogólnie, no co tu można powiedzieć o tym miejscu, że ogólnie tutaj yy, znajdują się same szczątki po budynku. To cóż, wychodzimy. Bo jeszcze jakieś dzieci tam zbierają stronę moją. Może też mi się uda wejść. Wiecie co, widzowie, ja was tu położę na chwilę. No. Aha, zapomniałem wam pokazać, jak to się lepiej prezentuje z góry, bo wtedy wam zapomniałem pokazać. A, sa, sa. A, sa, sa. I tak to się prezentuje z góry. Napiszcie, co o tym myślicie. Jeszcze mam taki szalony, głupi pomysł, żeby przejść się po tej linii aż do tamtąd. Jakby się stanęło na środku albo dronem by się to sprawdziło z kamerką, to może i nawet trochę bardziej wyglądałoby to jak labirynt. Tu mamy jakieś dziury wyrobione, nie wiem na co, jakby ktoś tam chciał coś wkładać, jakieś rury może. E, no. Sterta gruzów. I tak pewnie tego za niedługo już tu nie będzie. Ale jako że ja jestem nowym mieszkańcem tutaj, ja dopiero dowiedziałem się o tej części, em, o tej części mm, y, labiryntu. No, mnie to bardziej przypomina, jak już mówiłem, o i tu jesteśmy właśnie obok tych krat. I mojemu bratu przez te kraty wydaje się, że tutaj y, było więzienie. Ale mnie to bardziej przypomina piwnicę, a tu po prostu były kraty w wnętrzu kamienia, który był tutaj zrobiony. Bo to na pewno nie było tak do końca zrobione, tylko tu był dach i dlatego gruzy są na dole. Czyli dach mógł się pokruszyć i niektóre kawałki, jak można zauważyć, takie sufitowe, no to jak można popatrzeć tutaj, są nierówne, są dziury porobione, y, tutaj jakiś pręt w ogóle wystaje, y, tu mamy jakieś, nie wiem co w dół, y, normalnie jakbym chciał zjechać w dół sobie.
E, te dziury i te popękane też mnie nie zapokoją. No ale cóż mogę powiedzieć. Napiszcie, co wy o tym myślicie. Po raz kolejny to już mówię. Jak uda mi się coś więcej znaleźć, oczywiście to nagram na mój kanał. Mo- yy... <clears throat> Zapraszam do Łabęd. Na osiedle w Łabędach, zaraz za budynkiem jednym, yy, yy, za ulicą Satyrysków jest właśnie to miejsce. Właściwie pokażę. Tak. No. Trzeba stąd wyjść i podsumować. A, telefon mi pada. Szybko muszę to zakończyć. Raz, dwa, trzy. O! Łapię was! Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji. Po raz trzeci raz mówię to, o komentarzu. Trzymajcie się. Cześć!